Cześć, witajcie bardzo serdecznie w trzecim, ostatnim luźnym wyścigu dzisiaj. Jeszcze tych wyścigów luźnych trochę będzie, ale po tym wyścigu rozpocznę karierę, moi drodzy. Szybki wyścig, nie wiem, na jakim torze chciałbym się przejechać. Przyznam się szczerze, że nie myślałem podczas kiedy włączałem ten odcinek, na jakim torze się przejechać, ale tutaj mamy Rosję, mamy Meksyk, mamy Brazylię, mamy Abu Dhabi. Przejedźmy się na torze Abu Dhabi, 3 okrążenia. Wybierzmy sobie zespół, niech będzie to, moi drodzy, Scuderia Ferrari. Przejedźmy się z Sebastianem Vettelem. Mamy pogodę burzową, oczywiście nie będzie burzowej, damy sobie bezchmurną. Asysty, ustawienia wyścigu, co my tutaj mamy? Poziom ekspert, przewinięcia włączone, reguła parku zamkniętego włączona, uszkodzenia pełne. Zamknijmy sobie ustawienia i zobaczmy sobie, jak wygląda tor w Abu Dhabi. Szkoda, że zniszczenia bolidu nie są takie bardziej agresywne. Może trzeba będzie wgrać jakiegoś moda. No zobaczymy.
Welcome to Yas Marina Circuit for this day into night race.
Tutaj runda pierwsza, wyścig oczywiście w Abu Dhabi, tak to piszę, bo pierwszy wyścig, mamy tylko jeden i jedyny wyścig, bo to jest szybki wyścig.
The teams are done putting the finishing touches to the cars. It's time now for the Abu Dhabi Grand Prix. As the engineers make their last inspections of the cars, let's take a look at today's grid order for the race.
No i zobaczmy sobie, jak wygląda linia na starcie. Dużo cutscenek i innych rzeczy będzie oczywiście w karierze, będą wywiady i inne rzeczy. A my, moi drodzy, rozpoczynamy sobie kolejny już trzeci wyścig. Mam nadzieję, że będzie to wyścig dla Was bardzo fascynujący i emocjonujący. Rozpocznijmy sobie wyścig. Oczywiście na szczęście ustawienia są zrobione. Nie wiem, czemu to wszystko się zmienia. W ogóle podczas wyłączenia gry jakiś błąd mi się pojawia, ale to może to w końcu usunę, może mi się uda. Jest tutaj, widzimy pozycja, która? Pozycja czwarta. Czy uda się uzyskać lepszą pozycję? Zobaczymy. Oj, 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 kontakt ze ścianą, ale na całe szczęście nic wielkiego się nie stało. Zobaczmy z tyłu, mamy przewagę, zobaczmy dohamowanie, zaatakujemy Valtteriego Bottasa, tak jest! Pięknie, pięknie, czy nie będzie kary? No nie będzie kary, na całe szczęście. Tutaj widzimy, że na suchym jednak radzimy sobie dużo lepiej. No i wygląda to przede wszystkim dużo lepiej, ta nasza jazda. Kamery mamy właśnie takie, moi drodzy, wszystko sobie możemy zobaczyć. Jak najbardziej, mamy kamer trochę, tak więc możemy wybierać. Czy będzie pozycja druga? No może się uda, ale może pierwsze podium w końcu zobaczymy. To hamowanie całkiem spoko. Oj, ścinamy delikatnie, ścinamy delikatnie. Mam nadzieję, że nie będzie żadnych kar, abyśmy mogli wskoczyć na podium w końcu w tym wyścigu. Rosberg drugi. Poziom ekspert myślę, że całkiem spoko.
I będzie przede wszystkim tutaj na pewno walka z zawodnikami, więc jak najbardziej będziemy tutaj ten ekspert poziom trzymać. I zobaczmy dohamowanie. Tak jest! Czy uda się? Wypchnęliśmy delikatnie Nico Rosberga, udała się tutaj walka. Słońce wygląda fajnie, naprawdę bardzo przyjemnie. Nie jest to tak jak w Project Cars, gdzie było to troszeczkę inaczej, ale jednak jest całkiem spoko. Druga pozycja, Sebastian Vettel. No w Ferrari jedzie się dużo szybciej niżeli w Lotusie, czy też w innym bolidzie, czy na przykład właśnie tak jak jechaliśmy w Sauberze. No i tutaj na pewno będzie dużo łatwiejsza walka, jeżeli chodzi właśnie o Rosberga, czy też Lewisa. Ale pamiętajmy, jedziemy karierę, naszą karierę będziemy jechać w zespole, moi drodzy, w zespole Toro Rosso, czyli Verstappenem, zawodnikiem młodziutkim, 17-letnim, który we wrześniu dopiero będzie miał 18 lat, a my tutaj będziemy jechać nim właśnie naszą karierę, która, mam nadzieję, będzie po prostu niewiarygodna, najlepsza kariera do tej pory. Tutaj muszę się jeszcze wczuć trochę w jazdę, muszę przede wszystkim poczuć, jak to wszystko wygląda, jak to wszystko się prezentuje. Mamy rozmowę z inżynierem, moi drodzy, nie wiem, jak to mogę tutaj, nie wiem, czy tu numerkami, tak jest, numerkami 3, 4, 5, 6, 7. Te informacje możemy oczywiście jak najbardziej dostawać. Fajnie, że każda kierownica bolidu jest inna, moi drodzy. To jest na pewno cudowne i to mi się bardzo podoba. Ogólnie gra, rzecz biorąc, jest zrobiona bardzo dobrze i tutaj trzeba to przyznać. Ja strasznie się cieszę, że w końcu Codemasters zrobiło duży krok naprzód. To jest naprawdę, do tej pory były kroki w tył, ale zrobili teraz dwa duże kroki naprzód i ja się bardzo z tego faktu cieszę, że po prostu są w stanie zrobić tak fajną, ciekawą grę. Jeździ się przyjemnie, jest fajny model jazdy, da się jeździć na klawiaturze, jest fajna walka z zawodnikami, może zwiększymy nawet poziom trudności do legendy, ale to w kolejnym sezonie. Wyjeżdżamy troszeczkę za szeroko, jest fajny ścinanie zakrętów, ostrzeżenie. Jest fajna grafika, są cutscenki, są wywiady, jest naprawdę ten no, TV style tak naprawdę bardzo identyczny praktycznie. No i moi drodzy, mamy podobny czas, taki sam czas jak Lewis Hamilton, perfekcyjnie taki sam czas. DRS jest włączony, więc będziemy mogli z niego skorzystać, ale nie sądzę, aby było to właśnie teraz podczas tego wyścigu, ponieważ nie jesteśmy blisko Lewisa. Widzimy, że uślizgło mnie delikatnie teraz podczas właśnie tego okrążenia tutaj z tyłu. Wjechaliśmy na tarkę.
Model jazdy jest do ogarnięcia. Myślę, że da się to zrobić. System DRS widzimy w prawym dolnym rogu, on będzie aktywny. Jeżeli będzie aktywny, to będziemy mieli go zaznaczonego na zielono, będziemy mogli go włączyć. Moi drodzy, tak więc tutaj wszystko się jak najbardziej zgadza. No i zobaczmy, jak będzie wyglądał już ostatni, za chwileczkę trzeci sektor tego wyścigu. Z tyłu widzimy, że jest Rosberg daleko, ta przewaga jest wystarczająco duża, aby utrzymać ją. No i tutaj myślę, że bezpieczna ponad sekundy jest, a i ścinamy delikatnie zakręty, nie możemy tego robić, ponieważ od razu są kary dwusekundowe, a kiedy jest tych kar zbyt dużo, no to dyskwalifikacja i to na pewno mija się z celem. Chciałbym tutaj pokazać wam w końcu, jak wygląda podium. Tak więc to jest dla mnie ważne. Bardzo blisko jest Lewis, więc moi drodzy, no jesteśmy w stanie tutaj powalczyć. Naprawdę jesteśmy w stanie powalczyć. Wow, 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 uszkodzenie samochodu będzie. Nie, jednak nie. Więc tutaj, a jednak jest uszkodzenie samochodu. Czy będzie pozycja? Zobaczmy, druga, czy pozycja jednak Rosberg przed nami, czy jednak my, zobaczmy, troszeczkę szerzej, ale się udało. Tak jest, moi drodzy, znakomicie, jest pozycja numer, ale uszkodzenie numer 2, uszkodzony samochód jest, no i jest podium, w końcu widzimy podium. Bardzo się z tego faktu cieszę, szkoda, że nie mogę włączyć Full HD, ale no i tak jest bardzo ładnie, naprawdę nie ma się do czego przyczepić, wszystkie ustawienia są na maksa, po prostu wszystkie filtrowania, wszystko jest na full i mam cały czas 60 FPS-ów, moi drodzy, więc to jest bardzo dużo. Świetnie to wygląda, bardzo, bardzo mi się to podoba. W końcu czuję się jak na prawdziwym wyścigu Formuły 1. Nie zobaczyliśmy jeszcze, jak wygląda pit stop, nie zobaczyliśmy, jak wyglądają te inne rzeczy, ale to jeszcze będzie na to czas.
Mercedes have won today's race, and what a result for the team.
Moi drodzy, przejdźmy sobie dalej.
Niki Lauda rightly called it as one of the drives of the season.
Widzimy, że osiągnięto cel, wszystko spoko. Mamy oczywiście tutaj powtórkę, której nie będziemy teraz oglądać. No i ja zapraszam Was bardzo serdecznie, moi drodzy, na kolejny już odcinek. Dzisiaj ten odcinek będzie z kariery, więc będzie na co popatrzeć. Trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć!